No właśnie, tak to wygląda niestety po dłuższej przerwie w grze. Dziś w odcinku o tym, jak pomóc sobie po właśnie dłuższej przerwie, kiedy to czucie piłki jest u nas nieco na niższym poziomie, a w tym pomoże nam dziś trener Michał Libich. Cześć Michał.
Cześć, witam.
Powiedz mi na początek, czy takie coś w ogóle jak, jak moje przyjęcie da się w ogóle jakoś poprawić? Czy to jest kwestia tego, że miałem dłuższą przerwę, czy może jakichś braków w wyszkoleniu technicznym?
Wszystko się da, na pewno, na pewno jednym to łatwiej przychodzi, innym trudniej, natomiast, natomiast regularny, systematyczny trening spowoduje to, że na pewno ta jakość techniczna każdego z nas będzie lepsza.
Czy w momencie, kiedy mamy taką dłuższą przerwę, nasze ciało zapomina pewnych technik, pewnych, pewnego czucia piłki? Czy to jest tak, że, że jakby tak jak z jazdą na rowerze, że tego się nie zapomina? Jak to wygląda?
No wyjąłeś mi ten przykład z ust, tak? No jest to jaka jazda na rowerze, na pewno jak ktoś potrafił grać, wiele lat trenował, to tego nie zapomina nigdy. Aczkolwiek oczywiście czucie piłki, a przede wszystkim motoryka, no zdecydowanie spada.
No dobra, to może przejdźmy do, od razu do ćwiczeń z grubej rury. Co nam tutaj dzisiaj przygotowałeś?
Tak jest. No, z, z czuciem piłki jest jak z jazdą samochodem, tak? No, tak naprawdę nieważne, gdzie jeździmy, ważne, żeby jeździć. I myślę, że tutaj każdy z nas, kto ma troszeczkę kreatywności w sobie, wymyśli wiele ćwiczeń. Natomiast mamy kilka, kilka takich najprostszych elementów, które rzeczywiście pozwolą na to, żeby mieć dużo kontaktu z piłką, a dzięki temu właśnie to czucie wzmacniać.
I co ważne, samodzielnie możemy wykonywać.
Samodzielnie wystarczy piłka, a tu mamy profesjonalnie, bo stożki, ale to mogą być nawet butelki, kamienie, nie ma to wielkiego znaczenia.
Okej, no to do roboty.
Zaczynam od prostego ćwiczenia, prowadzić piłkę po linii prostej między stożkami, slalomem, prawa, lewa noga, staramy się tak, żeby piłkę kontrolować. Jak skończy się slalom, piłka między nogami do ostatniego stożka, otaczamy go w lewą stronę i luźno prowadzić piłkę po skosie do czerwonych stożków. I tam jest analogicznie to samo, tylko po ósemce w drugą stronę, tam będzie w prawo.
I tam to samo. Okej.
Zapraszam. Lewa, prawa, lewa, prawa, tak jest. I między nogami.
I tutaj tak chcesz?
Tak, tu jak najbardziej dynamicznie, a tu odpoczywasz po skosie, odpoczywasz.
Pomiędzy? Dobra.
O właśnie, wewnętrzne części stopy. To nam pomoże kontrolować piłkę.
I tutaj tak, dobra.
I tutaj luźno.
Okej.
Ok, za nami pierwsze ćwiczenie. E, tutaj dużo wariacji może być, tak? To nie musi być prowadzenie tylko wewnętrzną częścią stopy, prawa, lewa noga, to może być jedną nogą, raz prawą, raz lewą nogą, różne ćwiczenia między stożkami, więc tutaj pełna, pełna dowolność. Tak jak mówiłem na początku, dużo kontaktu z piłką. To jest klucz do tego, żeby tą piłkę jak najlepiej czuć. Jedna rzecz, postaraj się nieraz odrywać głowę, wzrok od piłki, żeby nie tylko patrzeć na ziemię, bo jednak koledzy na boisku będą pewnie chcieli, żebyś im podał, a nie tylko sam grał, więc warto nieraz spojrzeć, spojrzeć do góry.
Okej, czyli patrzeć w górę, dobra.
Kolejne ćwiczenie. To pierwsze było dosyć intensywne, żeby się nie zajechać. Teraz troszeczkę odpoczniemy. W tym polu, w którym tutaj ćwiczyliśmy, mamy taki kwadrat. Odbijasz piłkę raz lewą stopą, ziemia, prawa stopa, ziemia i tak na przemian cały czas.
Na zmianę. Okej. Wyżej, niżej.
Dowolnie tutaj, możesz nieraz wyżej, możesz nad głową do tyłu.
Okej.
Pełna dowolność, dużo kontaktu z piłką.
I trzymam ją w tym tutaj kwadracie, tak?
Tak, tak, staramy się nie wychodzić poza obręb.
Okej.
Świetnie ci to idzie, to jest za łatwe trochę dla Ciebie. E, modyfikacja. Prawa, lewa, ziemia.
Z wariantami było nieco bardziej męczące. Teraz co? Coś na odpoczynek, czy...
Tak, no pamiętajmy, że to, to miało być właśnie na odpoczynek, tak? E, wiadomo, ten, ten pierwszy wariant był super do, do tego, później troszeczkę zmodyfikowaliśmy, żeby pokazać tym lepszym zawodnikom trochę, że mogą też inne rzeczy robić.
Okej.
Natomiast, natomiast na, na Twój poziom ta druga opcja była, myślę, wystarczająca. E, pamiętajmy o tym odpoczynku, to jest ważna rzecz, żeby, żeby ten wysiłek był, rzeczywiście, to nauczanie, żeby było, było efektywne, to musi być wyważone ta przerwa między odpoczynkiem a pracą. Kolejne zadanie, stajesz przy czerwonym stożku, piłka na ziemi oczywiście i prowadzisz piłkę po skosie, tak żeby do linii pola karnego jak najwięcej wykonać dystansów po skosie.
Okej.
Prowadzenie zewnętrzną częścią stopy piłki do końca, przed stożkami, hop, zmiana nogi.
Okej.
Przeskakuję na koniec, hop, zmiana nogi.
O jeden stożek przechodzę za każdym razem, czy nie?
Yy, no, tak, to, tak, tak, może zobaczymy, jak to wyjdzie.
Nie.
Tak jest, podnieś głowę do góry nieraz.
Okej.
Super. I przenosimy ciężar ciała na końcu. Tak jest. Jeszcze dwa razy zdążysz. Ok, i na początek, i to samo od nowa. Głowa, głowa do góry.
Wtedy piłka ucieka. No. <laughs>
Mamy to. Ok, świetna robota.
Nie obeszło się bez małego wywrotki, ale...
No nie obeszło się bez wypadku, ale to się zdarza. Na szczęście dobrze się przewracasz, więc sprawna osoba to bardzo, bardzo ważne. Sporo tych kontaktów było. Na pewno się zmęczyłeś troszeczkę. Ilość powtórzeń w zależności od możliwości, tak? Nie ma sobie, nie ma sensu nakładać sobie jakiejś niesamowitej e, liczby. Tutaj było około sześciu powtórzeń w sam raz. Teraz, żeby odpocząć, zrobimy ćwiczenie podobne z, tego, z tym, co było poprzednio dla odpoczynku, z tym, że dojdzie stożek, proszę bardzo. I teraz odbijasz piłkę do góry. W tym czasie musisz z prawej ręki przełożyć stożek za plecami do prawej z powrotem i znowu odbicie drugą nogą.
Okej. Okej. W międzyczasie piłka się odbija od ziemi, tak?
Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jeden kontakt. Hop. O właśnie.
Okej, czekaj. Kurde, to jest na, wiesz, na koordynację ruchową też dobre ćwiczenie.
Troszeczkę tak. No szybciej, szybciej, bo nie nadążasz. O, teraz dobrze.
Mogę dwoma nogami? Obojętnie którą nogą?
Yy, nawet trzeba, tak? Raz lewa, raz prawa, byłoby idealnie. Ok, za nami ćwiczenia relaksacyjne, pod warunkiem, że dobierzemy właściwe środki, żeby odpocząć. Teraz troszeczkę się znowu zmęczymy. Przyjęcie piłki. Podrzucasz piłkę w zależności od umiejętności. Zacznijmy od wysokości głowy. Przyjęcie piłki pod podeszwą. Pokażę. Do góry, hop, przyjmuję. Pod podeszwą, kilka razy między nogami, hop, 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 hop i nogami podnosisz sobie do rąk i od nowa. I takie serie.
Okej.
Obie nogi pamiętaj.
Tak, chwila zabawy i do góry.
Dobra. Do przodu, tak? Ciało.
Palcami przyjmujesz tak naprawdę. Palcami podeszwą, pod, pod stopą.
Ok. Coś takiego?
Tak jest. Tak, staramy się delikatnie, żeby nie całą siłą iść na piłkę, bo nie przyjmę dobrze, a mogę się tylko przewrócić.
Ok.
Delikatnie. Ok, następne ćwiczenie w podobnym, podobnym tonie. Teraz nie przyjmujemy pod stopą, tylko staramy się nakryć piłkę wewnętrzną częścią stopy i przyspiesz w obrębie tego e, prostokąta, przyspiesz i znowu podbijasz.
Mhm.
Staramy się drugą nogą.
Ok. Coś w tym stylu? Nie.
Tak, tylko super było, tylko przyspiesz później jeszcze.
Ok.
Chwilę pokiwaj się sam z sobą i przyspiesz, przyspiesz, przyspiesz. Tak, jakiś zwód możesz zrobić i do góry. O, wyższa szkoła jazdy. Może z rąk na razie. Hop, chwila zabawy i od nowa. Tak, jakiś zwód. Hop, hop, kombinuj, kombinuj. I dopiero do góry. Dobra, za nami ta część główna. Mieliśmy e, dosyć intensywne zajęcia, tak czy nie?
No, jak najbardziej, chyba widać to po mnie troszeczkę.
Jak najbardziej intensywne. No trochę widać, trochę widać. Więc y, możemy przejść do ostatniego ćwiczenia. To, co bardzo lubimy, czyli strzał na bramkę. Jesteśmy porządnie rozgrzani, więc ryzyko kontuzji jest y, w zasadzie zerowe. Proste ćwiczenie. Prowadzić piłkę w stronę bramki. E, trzy stożki ustawione, prosty slalom, lewa, prawa noga, najlepiej to, co robiliśmy w części tej wstępnej. I na koniec przed pola karnego uderzenie na bramkę, ale między stożkami, żeby nie byle jak, ale mhm.
Ok.
z pomysłem.
Y, między stożkami a słupkiem, czy...
Między stożkami a słupkiem, tak.
Ok. Tylko bramkę. Wiadomo, że nic od razu, ale jak na powrót po krótkiej przerwie, to chyba nie było źle pod koniec. Jak to wyglądało z perspektywy trenera?
No, zdecydowanie, zdecydowanie troszeczkę jeszcze czasu na pewno by potrzeba było, żeby opanować do perfekcji pewne elementy, ale myślę, że jak na pierwszy trening po przerwie to rzeczywiście przyjemny.
Najważniejszy punkt z dzisiejszego, z dzisiejszego treningu, co warto zapamiętać?
No myślę powtarzalność, ilość powtórzeń, jeśli chodzi o, o sam trening, tak? Jak najwięcej kontaktu z piłką w różnej konfiguracji, czy, czy to właśnie prowadzenie po ziemi, czy to przyjęcia piłki z góry. Dobieramy sobie ćwiczenia w zależności od umiejętności, od potrzeb. No i czas, czas jest ważna, powtarzalność w czasie, tak? Żeby to nie było raz na rok, tylko żeby systematycznie dwa, trzy razy w tygodniu samemu troszeczkę pograć, później z kolegami, wtedy rzeczywiście efekt jest świetny. Dodam, że takie ćwiczenia najprostsze są bardzo fajne dla, dla dzieci. Myślę, że rodzic z dzieckiem, jeżeli dwa, trzy razy w tygodniu wyjdzie sobie na dwór właśnie, pobawić się tą piłką, to, to, to w skali, skali rozwoju dzieciaka jest świetna sprawa. Nie tylko patrząc przez pryzmat tego, że był piłkarzem, ale po prostu ogólny rozwój, bo pracują, tak jak udowadnialiśmy, pracuje także głowa, nie tylko nogi, tak więc w zdrowym ciele zdrowy duch, nic tylko trenować.
Ja ślicznie dziękuję za dzisiejszy odcinek, Wam dziękuję za jego obejrzenie, a w kolejnym widzimy się już w następną środę. Do zobaczenia, cześć!